Cześć, witajcie w drugim odcinku z naszej serii Oneblock. Mówi tak zwany Krzychu. I bez przeciągania od razu zacznijmy. Nic nie robiłem poza nagraniem. Tak więc zbierzmy od razu wszystkie rzeczy szybko. I myśmy to zrobić dalej. No właśnie z ostatniego odcinka mamy niego. Myślę, że od niego wodorosty można kupić, ale nie mamy czym. I to był ten blok? Tak. Więc tak ostatnio nam się zniszczył kilof. Więc pora zrobić sobie nowy. I tak właśnie siekierę też możemy zrobić nową. Może zaraz to się zepsuje. Dobrze. O, mam pryzmary, ciekawe. O, mamy pierwsze jabłko. Mowy trzpień. Dobra. Wejścia, tutaj damy jeszcze 4. Bo mniej więcej porówno. Więc nie przepala, to możemy dać to. Może zniszczę. Dobra, mamy pierwsze jabłko, dobra. No to kopiemy. Dalej to samo. No kurczę, wchodzi mi ten. No to chciałem ogólnie wam bardzo podziękować za miłe przyjęcie pierwszego odcinka, gdzie w tym momencie, kiedy to nagrywam, mamy już 200 wyświetleń. Chciałem też się zapytać was, bo mamy tutaj opcję grania shaderów, jeśli polecacie jakieś, oraz resource packi, czyli paczki zasobów, to chętnie posłucham was w waszych komentarzach. A teraz wracamy do kopania. No, mamy nową sadzonkę. Świerku. Posadzimy tu.
I zaraz będziemy mieli kolejny step. Jeśli dobrze pamiętam. O. Fall into the void. O, 16. Beetroot, kakao. 64. To nie mamy jeszcze. Mam blok, pork chop. No. Trochę tak szkoda zabijać świnie. Iron Sword. Właśnie można zrobić. No. Nie jest to głupi pomysł. Obrony lepszy zawsze. To, dobra. Zając chciałem sprawdzić progres właśnie. 24 już. Też chciałem się zapytać, czy chcielibyście może tą serię na streamach. Chętnie byłoby łatwiej i kolejny się pojawił. Złoto, tuff, miedź, kość. Właśnie mogę już kupować te rzeczy. Bambus byśmy sobie kupili. No. No to chyba wyrośnie nam tu. No właśnie. Mamy pierwszą rzecz, która sadzi. Okay. Oprócz drzew. Przepraszam. No, zaczął padać deszcz. No, ma 750. No to jeszcze 50 bloków.
No jeszcze trochę. I ostatni. Jesteśmy. Step czwarty. No, akurat na oczach. Dobra, no to rozwalmy od razu. Nie żebyśmy bardzo kogoś potrzebowali, ale drewna zawsze więcej. Czemu nie? Ciekawe, co teraz dostaniemy. O, jest węgiel. No to będzie na pewno użyteczne. Mamy jeszcze te. Możemy spróbować zrobić kilof żelazny. Kobla. I przy okazji zrobię też w końcu łopatę. Dobra. Taki siekierka. O, żelazo. O. Węgla. I żelazo się mogę tu przepalić. Blok na cieku. Dobra. No, żeś się pojawił. No się robi ciemno. Kolejne żelazo.
Musiałbym sobie dać jakiś tu znacznik. Co użyjemy? O, możemy kupić namorzyny. Proch, pylik, kwiat, bruk za szlam, trosobę. O, kot i lamę. Kota. Dobra, zróbmy sobie strzałkę. <laughs> Żeby pamiętać, że tu jest ten blok i kopmy dalej. <laughs> Dobra. Przy trzech narzędziach jest zbyt trudno. No, zostańmy przy dwóch, będzie łatwiej. Dobra, mamy kolejne rudy żelaza. Tu chyba też były. Węgiel. Możemy zrobić tak. Dodać ten normalny węgiel. I przy okazji zrobić pochodne. I też myślę, by ja mam piąty poziom, ale by zaliczyć osiągnięcie, spadnijmy w przepaść. Więc cześć.
Mi, więc no. Więc wróciłem. Wiem, że straciłem 5 poziomów, ale trudno. Dobra. Kolejne drzewo. To jest tak, miecz, siekiera, kilof. No się może wezmę to. Coś tak. Lecę tu. Teraz. Kolejny się pojawił. O, się wystraszyłem. O, bambus nam rośnie. Najpierw pryzmaryntów, węgiel już najbardziej, kości. Nie za bardzo to nie robię. Żółwie jaja nawet. Ale wiem, że możemy się rozszerzyć, tylko mamy dużo mchu. Na wszelki wypadek jeszcze wszystko inne wrzucę. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 5, 6, 7, 8, 9. To są 9. 10. 10.
Bo mi nie starczy. No, prawie. Prawie idealnie. Jeden blok. Dobra. O. No i dobrze, plan jest teraz taki, by to zasypać ziemią. I się rozjaśnia. Ładna czerwona smuga. No to możemy jeszcze wypełnić. No to więc mam taki ciekawy pomysł, że gdyby mieć takie kawałki klocków jak gdyby, właśnie, które będą przydzielone mchem. Myślę, że będzie ciekawie wyglądało. Żeby już to od razu zrobić, mogę tutaj dać na przykład te drzewa, żeby oddzielić te takie różne biomy. Na przykład tutaj będzie normalny. Bambus jeszcze też możemy dać w innym. Właściwie rozwalę to wypadnie mi. Tak, no to dobrze. Tutaj byśmy zaczęli. Mamy na bambus. No i dobra. Tutaj te drzewa zetnijmy. Jeszcze jedna sadzonka. Ma 9, 5. Nie wiem. Nie mogę nic kupić ciekawego od ciebie. Jest kolejna sadzonka. Dobra. Tu. I drewno nowe odstawimy sobie. No dobra, wróćmy do kopania.
Szczerze mówiąc, kopiąc to zastanawiałem się nad takim modem, który automatycznie wybiera nam narzędzia właśnie do rozwalanego bloku, tak więc jeśli sądzicie, że mogę użyć takiego ułatwienia, możecie napisać w komentarzu. Możliwe, że zrobię nawet ankietę. I zaraz będziemy kończyć. Już 19 minut filmu ponad. Ale chciałem jeszcze do 1000 bloków przynajmniej dobić. No dobrze, mamy 1000. Tak więc <laughs> jeszcze sobie weźmiemy bambusy. Wsadzimy nowe. Tak więc dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Mówi tak zwany Krzychu i napiszcie swoje przemyślenia. Dziękuję i cześć.